Chodź, Niuniu. Wiesz, o co ja cię chcę prosić, żebyś tutaj weszła. Nagrywasz?
Mhm.
Chcę cię prosić, żebyś tu weszła. Tak, dobry koń, tak. Tak. No wejdź. Do końca. Chodź. Tak, dobry koń, chodź. Wychodzisz. Oj, zaczepiło mnie się. Ale sama chcę, żebyś weszła. Ale wejdź. Nie, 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 nie. Nie chcę, żebyś wychodziła. No nie, nie, no sama, sama, sama. Jeszcze, jeszcze. Nie, o tak, dobry koń, tak. Pomalutku, pomalutku. Tak. Chodź, chodź teraz ze mną, chodź. Bo chcę, żebyś wyszła do końca, chodź. Chcę, żeby wejść, chodź. Ona nie lubi, jak jest ciągnięta. Ona to ładniej robi sama. Poczekaj, poczekaj, chodź. O tak, dobry. Pomału, pomału, pomału. Ho, ho. Ho, ho. Ho, ho. Nie bój się, nie bój się, nie. Może sobie stań teraz tam naprzeciwko, wiesz, o tam.
Mhm.
Nie, ja teraz chcę, żebyś weszła ze mną. Chcę, żebyś weszła ze mną. Nie, tamtędy nie. Chcę tędy, żebyś weszła. Chodź. Możesz sobie wchodzić bokiem, jak chcesz. Jeżeli tobie tu jest łatwiej. Chodź. Ej, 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 chodź. Zaczekaj. Stoi. Tak. I teraz delikatnie, pomału, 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 pomału. O tak, zatrzymaj się. I wejdź. Chodź. O tak, dobry koń, tak. No i tak, spokojnie, spokojnie, tak. Spokojnie, tak. Jeszcze raz wejdziesz? Chodź. No, tak. Tak, koń spokojny, tak. Pomalutku, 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 tak. Pomału, pomału, tak. Tylko nie wywal teraz. Chodź, jeszcze raz. Chodź, chodź. Chodź, nie tam, nie, tam nie, tam nie. Poczekaj, poczekaj. Chcę, żebyś tutaj weszła. Ale wejdź, wejdź, wejdź. No, Niunia. Tutaj, tu chcę, żebyś weszła. Tu chcę, żebyś weszła. Tu, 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 tu.
Tak, dobrze. Tak. Teraz się uczymy. Budujemy. Tak, dziewczynko. Koleżanko, halo. Hej, tutaj chcę, żebyś weszła. Tu chcę, żebyś weszła. Tu chcę. Tak. Leć tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Tak, dobry koń. Tak, dobry koń. Tak. Widzisz? Nic, pomalutku, pomalutku. Pomalutku. Jeszcze raz. O, nic nie bój, nie bój, chodź. Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Chcę, żebyś tu weszła.
Już nauczona.
Co?
Już nauczona.
Tak, widzisz? Tam wygląda sobie przez tą dziurkę. No, idziemy teraz na trawę. Na trawę idziemy, dobrze.